Cześć, zapraszam Was dzisiaj na spacer po Ikea w Lublinie. Pokażę Wam rośliny i osłonki, jakie są aktualnie dostępne w tym sklepie. Zapraszam do oglądania. I zaczynam od ogromnych juk, których było naprawdę dużo. Ich cena to 69,99, tak jak tutaj widzicie. Z drugiej strony fikusy, lirata, też ogromne. Miały liście wielkości moich dwóch dłoni. Widać było, że bardzo zdrowe i że wypuszczają nowe liście. Tutaj widzicie takiego rozłożonego z folii. No i dalej cały rząd juk. Z drugiej strony kojarzone z Ikeą areki i strelicje za 199 zł, ale były ogromne, sięgały mi do brody albo nawet i wyżej. A tutaj już na stołach widzimy grubosze drzewka szczęścia. Robiły wrażenie, naprawdę bardzo gęste. W czarnych albo białych donicach takich płaskich do wyboru. Na dole jeszcze tutaj jakieś paprocie, patyczaki, kaktusy. Kaktusów było całkiem sporo w różnych rozmiarach. Bambusy, ja mówię na to bambusy, to jest chyba dracena bambu. A z drugiej strony widzicie cały rząd storczyków w różniastych kolorach, także jeżeli ktoś lubi, to był duży wybór. Tutaj na dole uchowały się jeszcze sukulenty. Tutaj moją uwagę przykuła haworsja w takiej malutkiej osłonce różowej. Było ich całkiem sporo, tylko te były po prostu nieodłożone na swoje miejsce. Ananasy z owockami wyglądały no przesłodko.
A na dole nikotynowce, dwa nikotynowce i coś się obawiam, że jeżeli ktoś ich nie podleje, to skończą tak samo jak mój. A tutaj właśnie te małe osłonki różowe. No i dalej sukulenty, takie po 3, też w różowych osłonkach, takich płaskich. I powiem Wam, że wyglądały naprawdę rewelacyjnie, jak plastikowe. Były tak fajnie zadbane. Można było się naprawdę pomylić. Dalej mamy drzewka bonsai, a na dole sansewierie. Tych sansewierii było do wyboru chyba 3 albo 4 rodzaje. Te akurat w takich większych doniczkach. Już całkiem pokaźne, dorodne rośliny. 29,99. Kalate. Kalate też były przepiękne, bardzo duże. Orbifolia miała liście chyba, no nie wiem, jak moja głowa. Ogromne. I naprawdę chodziłam koło niej chyba z 3 razy i przekonywałam sama siebie, że nie mogę jej wziąć, bo nie zapewnię jej dobrych warunków, ale było ciężko, uwierzcie mi. A tutaj mamy szeflerę prowadzoną na drzewko. Monstera, jak widzicie, ta chyba trochę została przemrożona. Tutaj jeszcze kalatea. Kalateę po 49,99. Wydaje mi się, że jak za takie duże rośliny, to całkiem dobra cena. Tutaj widzicie bluszcz. Bluszczu było całe morze w Ikea. 9,99. I jeszcze monsterki. Białe osłonki. A tutaj rzut na skrzydło kwiaty, kalatę i alokazję. Jeszcze tam są mniejsze juki.
Tutaj alokazje 29,99. Też były piękne. Widać, że te wszystkie rośliny chyba po dostawie były, ponieważ naprawdę nie były poprzebierane, praktycznie pełne palety. Tutaj anturium i roślina, której nazwy nie znam, bo za szybko przeszłam, nie zrobiłam zbliżenia. No i jeszcze kolejne kalatee. Tutaj też taka śmieszna roślina, nie znałam jej wcześniej. Zrobiłam Wam zbliżenie, jeżeli chodzi o nazwę i cena 29,99. Małpeczki, nie wiem po ile były, nie znalazłam ceny. Aloesy. Tutaj wyżej fikusy. Takie nie za duże, nie za małe, powiedziałabym, że taki średni rozmiar. 39,99. I na dole jeszcze aloesy za 29,99, ale naprawdę były duże. Myślę, że miały z 40 cm na pewno. Tutaj tilancje też były duże. Kolejne alokazje, mniejsze fikusy lirata, juki i tutaj kalatea. Całkiem spory wybór gruboszy w dość dużych donicach, różnego rodzaju aloesy, drzewka szczęścia, uszy Shreka, tak jak widzicie. Tutaj jeszcze zielistka nie na swoim miejscu. I sukulenty w mniejszych doniczkach. Kaktusy fajnie pozabezpieczane, żeby nikogo nie pokuły. Też duży wybór, pewnie z 6-7 odmian myślę.
Tutaj beniaminki prowadzone na drzewka, bardzo fajnie wyglądały i w dobrej cenie 24,99. Zielistki, sukulenty. Tutaj chyba muehlenbeckia. Były też te zielistki z takimi podkręconymi listkami. Fajnie się prezentowały. Na dole peperomie. To nie są pieniążki, to są peperomie z tymi dzióbkami. I tutaj też roślina, której nazwy nie kojarzę. Dalej mamy kluzję. Peperomie po 19,99. A tutaj fitonie, ale to nie wszystkie. Później znalazłam jeszcze kolejne palety z większą ilością fitonii. Tutaj dracyny kompakta. Te tabliczki to nie są do tych roślin, także nie sugerujcie się. I tutaj małe hamedory po 6 zł, a draceny po 5,99. Skrzydło kwiaty. I tutaj cenówka skrzydło kwiatów też chyba jest pomylona, to nie do tej rośliny, tak mi się wydaje. Małe sukulenciki w takich osłonkach ceramicznych, szarych albo różowych do wyboru. No i mniejsze sansewierie. Tutaj w tle widzicie jeszcze jest kawa i kaktusy pakowane w takie boksy po 3. Całkiem fajne rozwiązanie, na przykład na prezent dla kogoś.
Tutaj jeszcze raz te sukulenty. Tak jak widzicie, pełne palety. Wybór był naprawdę bardzo duży. Można było sobie naprawdę fajną roślinę upatrzeć. Tutaj fabiany przyjechały w momencie, kiedy ja nagrywałam, więc się do nich wróciłam, żeby jeszcze i je nagrać. I nie wiedziałam, że istnieją takie fabiany o takich kędzierzawych liściach, a jak widać są. Pierwszy raz się z nimi spotkałam. Ciekawa odmiana. Tutaj jeszcze ostatnie sztuki Epipremnum złocistego, ale w dobrym stanie. No i tak jak Wam mówiłam, tutaj większa ilość fitonii, różne odcienie i też jak widzicie są praktycznie wszystkie, nie są poprzebierane. Wrzosy, zielistki, sukulenty, kaktusy z kolorowymi głowami <laughs> i opuncje, o ile się nie mylę. I teraz przechodzimy już do osłonek. Tutaj widzicie szare osłonki, metalowe wiadereczka, te osłonki z koronką na górze, które bardzo mi się kojarzą z Ikeą. Ta osłonka kojarzy mi się z Wielkanocą. Przypomina mi takie rozbite jajko. Białe. Te różowe, które widzicie tutaj takie małe, one były z kartą IKEA za 99 groszy. Oczywiście już nie było ani jednej. Tutaj z takim żłobieniem kratki. I te różowe bardzo mi się spodobały, fajne.
I kolejne maluchy, takie zielono-brązowe, bardzo ładne, po 7,99. No i standardowe białe, które ja już w domu mam, tylko ja mam większy rozmiar, te były mniejsze. Kiedyś pamiętam w Ikei było mnóstwo kolorów tych osłonek, teraz widziałam tylko białe i błękitne. Tutaj osłonki podwieszane, też rewelacyjne. Zastanawiałam się długo, czy nie kupić, ale ostatecznie stwierdziłam, że na razie jeszcze nie podwieszam żadnych doniczek. Muszę sobie najpierw zrobić na to miejsce i wtedy będę kupowała osłonki. A tutaj mamy różowe w takie paski. Osłonki z efektem betonu. Zielone te też były bardzo ładne. Tu takie piaskowe z taką fakturą. O, właśnie te błękitne, o których wspominałam. Drewniane. Jeżeli ktoś chce ocieplić wnętrze, to bardzo fajny pomysł. Jeszcze rzut na tę część. Przechodzimy dalej. I właśnie są te ala drewniane, bardzo fajne. Tutaj znowu takie betonowe, powiedzmy. Te ciemne z paskami też były bardzo ładne. Taka osłonka, powiedziałabym trochę retro, zielona. Dalej granatowe w paski i zielone w paski. Jeszcze podstawki. Metalowe konewki jeszcze znalazły tutaj swoje miejsce, a tutaj już plastikowe z dziurkami do podwieszenia. Kończy się regał tymi podstawkami i przechodzimy dalej. Takie już duże donice, one są, zdaje się, też na zewnątrz. Ja sprawdzałam tę, czy ona jest z plastiku, z metalu, czy z ceramiki i ona jest ceramiczna i była za 29,99 z kartą, więc bardzo dobra cena jak za tak dużą donicę. Tutaj widzicie większe rozmiary tych, które pokazywałam wcześniej.
No i też te duże z efektem betonu. Te chyba były plastikowe. I tutaj te z tego tworzywa a la plastik. Czarnografitowe, które ja ostatnio też kupowałam do domu. No i kosze. Bardzo fajny pomysł właśnie na ocieplenie wnętrza, ale niestety te nie miały w środku folii, także albo trzeba je jakoś zabezpieczyć, albo zabezpieczyć roślinę, żeby woda się nie wylewała. Takie płaskie na sukulenty, ale nie miały otworów. Kosze z trawy. Też fajny sposób na to, żeby osłonić doniczkę. No i te plastikowe. Jeszcze rzut na kwietniki i konewki. I tu już będziemy kończyć. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, do następnego. Cześć!